Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony oczywiście Damian Chen, a nagrywamy w Chinach Południowych. W ostatnim odcinku opowiedziałem Państwu o producencie, o koncernie samochodowym Geely, na którego platformie powstanie pierwszy polski elektryk Izera. Jest to temat nieco kontrowersyjny, ponieważ marka Izera jakiś czas temu została wykupiona przez Skarb Państwa, a zatem za państwa pieniądze powstanie ten samochód w Chinach. W jakim stopniu Chińczycy zbudują tego polskiego elektryka? Tego prawdopodobnie samo Geely i również Electromobility Poland jeszcze nie są pewni. Na 100% wielu z Was zapyta, jeżeli Chińczycy budują nasz polski samochód w Chinach, to jak to ma być polskie? Musicie sobie zdawać sprawę z tego, że samochody już od pewnie pół wieku albo i dalej są składane z części pochodzących z całego świata. I w ostatnich latach siłą rzeczy większość z tych części pochodzi z Chin. Jeżeli w ostatnim czasie kupowaliście samochód lub troszeczkę interesujecie się motoryzacją, rynkiem tym, to zdajecie sobie sprawę z tego, że w ostatnich latach, w okresie pandemii, wiele koncernów samochodowych na świecie wstrzymało produkcję lub spowolnili tą produkcję. Okres oczekiwania na nowy samochód szalenie się wydłużył i ceny poszybowały do góry. Dlaczego? No dlatego, że w okresie pandemii załamał się łańcuch dostaw części niezbędnych do produkcji tych samochodów. Wróćmy jednak do globalizacji na rynku motoryzacyjnym. Proszę Państwa, na przykład Renault, Fiat i Dodge. W swoim DNA są to auta francuskie, włoskie i amerykańskie. Stanowią one dumę dla tych narodów. Ale od dawna, dawna nie są one produkowane od A do Z w tych krajach, lecz powstają z części, które są dostarczane do fabryk z całego świata. Już nie mówiąc o tym, że niektóre te brandy, ja tu specjalnie wymieniłem Dodge'a, przeszły fuzję, zostały sprzedane lub połączyły się z innymi producentami z innych krajów. I dzisiaj już na przykład amerykański Dodge jest włoski. Dlatego ja mówię głośno i odważnie, że Izera to jest polski samochód. To będzie polski samochód. Centrala jest w Polsce, jest polski skarb państwa odpowiedzialny za produkcję, mamy polskich projektantów. Tam czytałem gdzieś, że chyba jakieś włoskie biuro odpowiedzialne za, nie wiem dokładnie za co, projektowe też zostało zaangażowane. Tak, samochód jest nawet na etapie projektu, często projektowany przez wielu projektantów, którzy są odpowiedzialni za pojedyncze małe detale tego samochodu, ale mamy nad tym wszystkim jeden nadrzędny Nadrzędnego projektanta, który to wszystko zatwierdza i tutaj jest oczywiście człowiek z Polski. Moim marzeniem jest jeżdżenie polskim samochodem. Jeżeli fizycznie będzie to możliwe, to kupuję Izerę. Chociażby tylko po to, aby powiedzieć Chińczykom, że jeżdżę polskim samochodem. Słuchajcie, otwórzcie troszeczkę swoje horyzonty. Czy uważacie, że na przykład BMW, które jeździ po chińskich drogach, to pochodzi z Niemczech? W Niemczech było wyprodukowane? Nie, było wyprodukowane w Chinach i nawet nie w fabryce, która należy do BMW. Jeszcze inny taki ciekawy przykład, kiedyś pokazałem na moim drugim kanale Chińskie Autocentrum starego chińskiego minivana od producenta Jinbei. I dowiedziałem się, że Jinbei również jest produkowany za granicą, między innymi w Egipcie. W Egipcie w fabryce BMW. No to w takim razie to jest chiński samochód, bawarski czy egipski. Oglądałem jakiś czas temu chyba na kanale Zahara rozmowę z Tomaszem Mydłowskim, który jest głównym inżynierem projektu Izera. Fantastyczny człowiek, posiadający niesamowitą wiedzę i opisywał on w tym wywiadzie, jak od samego początku, od scratchu, czy tak od A do Z chcą zbudować pierwszy polski samochód. Przepraszam Was za usterki. Ja już dokładnie nie pamiętam, musiałbym odświeżyć ten film, nie było za bardzo... Co? Dziękuję. Ja już dokładnie nie pamiętam treści tego wywiadu. Musiałbym odświeżyć ten materiał, ale niestety nie mam czasu. Ale pamiętam, że on opisywał, że właśnie... Co? No to jakaś naklejka. No. No nie przeszkadzaj tacie, poczekaj sekundę. Weź tu, masz. Masz tego kasztana. W każdym razie Mydłowski opisywał, jak oni chcą zbudować auto od zera. W pełni je zaprojektować, zbudować w Polsce, ewentualnie wejść we współpracę z jakimiś światowymi i prawdopodobnie europejskimi wielkimi koncernami. Proszę Państwa, ja się wtedy załamałem. Po prostu zdałem sobie sprawę, że to jest kolejny projekt z tytułem roboczym Jak wyruchać Polaka. A później jeszcze jak dowiedziałem się, że Skarb Państwa to przejmuje, to naprawdę ręce opadły. Doszedłem do wniosku, że no ładnie, to po liniach lotniczych LOT, teraz czas na Izerę. Ja domyślam się, że być może odpowiedzialni za PR, wiecie, tworzący propagandę tego projektu, ludzie uznali, że na początku trzeba mówić Polakom, że to będzie 100% w Polsce, polskie, polskie, polskie. Dlatego, że klient się nie zna. Przeciętny użytkownik samochodu nie rozumie tego, jak buduje się samochody na świecie. Tak można było budować samochody 100 lat temu. Wiecie, powolutku sobie naszkicować, pomalować obrazek, zebrać narzędzia wokół komina, wytłoczyć ręcznie karoserię. Ale nie teraz, teraz to jest po prostu bez sensu.
Ja mówiłem wszystkim dookoła, Polakom, Chińczykom, no, ludziom, z którymi był podjęty temat, że oni powinni to przekazać Chińczykom. Przynajmniej na początku. To nie jest, być może ktoś podłapał mój pomysł, ale to nie jest jakiś bardzo, nie był bardzo innowacyjny pomysł i niestety realizacja jego nie jest za moją sprawą. Ja z tym niestety nie mam nic wspólnego. Ale to jest po prostu genialny kierunek, który zupełnie zmienia postać rzeczy. Bo tylko Chińczycy mogą to zrobić stosunkowo tanio, dobrze i na jutro, a nie za 10-15 lat zobaczymy pierwszy samochód. Z czymś na samym początku trzeba kuźwa wjechać na ten rynek i zacząć zarabiać. Zaróbcie i później realizujcie swoje marzenia. Proszę Państwa, tak 2-3 razy na pół roku kontaktują się z nami klienci. Dzwonią do mnie i mówią: panie Damianie, ja to mam fantastyczny pomysł na biznes. Opracowałem taką i taką innowacyjną maszynę, będą z tego miliony. Mam tutaj oszczędności, które chciałbym zainwestować w produkcję. Pan mi znajdzie fabrykę tutaj gdzieś w Chinach i niech mi to opracują. Niech zbudują prototyp. Ludzie, zbudowanie, zaprojektowanie od podstaw, tak od zera, jakiegoś prostego narzędzia kosztuje ogromny nakład czasu i potężne pieniądze. Nawet tutaj w Chinach, proszę Państwa, opracowanie formy z ABS-u czy tam jakiegoś plastiku, takiej prostej jak na przykład tutaj mam ładowarkę na baterię do tego aparatu. Opracowanie tylko formy, bez ekranów, bez elektroniki w środku, bez nadruku. Sama forma, zbudowanie formy pod tego typu obudowę do baterii, do ładowarki, to jest koszt rzędu 300 do 500 tysięcy chińskich juanów. I ja tutaj mówię o bardzo prostych produktach. Słuchajcie, stworzenie formy na przykład też to już dawno, dawno temu mieliśmy, jakieś mieliśmy projekty pod profile aluminiowe zaprojektowane w Polsce, tylko no, tu też zanim oni je wyprodukują w stalowni, no to trzeba do tego zbudować formę. Tego typu formy również zaczynają się tam w granicach, w zależności od stopnia trudności, od 300 tysięcy chińskich juanów. A samochody są znacznie bardziej skomplikowane projekty, mają wyższe oczekiwania jakościowe, później dochodzi do tego jeszcze, dochodzą do tego testy, dochodzi homologacja.
To są drogie rzeczy i dlatego korzysta się najczęściej z gotowców. I dlatego wracając do Izery, świetnie, polska nazwa, polska firma, wszystko jest zaprojektowane przez Polaków. Samochody te będą posiadać bardzo dużo polskich akcentów, ale mam nadzieję, tak szczerze mówiąc, mam nadzieję, że poza platformą powstanie jak najwięcej podzespołów, po prostu wykorzystają to, co Geely ma w swojej ofercie, aby te samochody były przystępne cenowo, aby na te samochody było stać Polaków. Życzyłbym sobie również, aby Izera zaskoczyła polskich kierowców i zaoferowała nam tanie, małe, miejskie auto. Auto, które oczywiście będzie bezpieczne. Auto, które nie musi mieć jakiś duży zasięg, bo powiedzmy 200-300 km wystarczyłoby do jazdy po mieście. Uważam, że tutaj odnieśliby mały sukces, dlatego że za te kilka lat, kiedy Izera chce wjechać na polskie drogi, w tych czasach podejrzewam, że jeszcze nadal elektryk w Polsce będzie drugim albo trzecim autem w rodzinie właśnie do jazdy po mieście, aby wysłać dziecko do przedszkola, aby skoczyć do sklepu, aby znaleźć bez problemu miejsce do parkowania. Tego typu auto właśnie ładne, tanie, minimalistyczne, tak, w swoim wyglądzie, miałoby sens bytu, być może zelektryfikowałaby te polskie drogi, tak jak kiedyś Maluch zmotoryzował je. Szczerze mówiąc, uważam, że Izera nie powinna również teraz na tym wczesnym etapie stawiać fabrykę w Polsce. Jest w internecie film, w którym pokazują, w którym opowiadają o tej fabryce, którą zbudują gdzieś w lesie w Jaworznie. Może za jakiś czas, ale i tak bym raczej namawiał, aby budowali jak najwięcej, aby to auto w większości na przykład powstało w Chinach i było ukończone w fabryce w Polsce. Wtedy to miałoby sens i być może nawet opłaty celne mieliby niższe, chociaż też się zastanawiam nad tym, jeżeli jest to firma, która właściciela ma Skarb Państwa, to czy oni płacą normalnie podatek i cło, sprowadzając towar z Chin? Płacą do Skarbu Państwa? Również na miejscu Electromobility Poland ja bym tutaj zwęszył dodatkowy biznes. Poza samochodami Izera zaoferowałbym im sprzedaż ich samochodów Geely na terenie Polski i serwisowanie, bo przecież to jest z jednej platformy te same części. Dlaczego mielibyśmy nie współpracować? Dlaczego Izera nie mogłaby zarobić dodatkowe pieniądze ze sprzedaży Geely? Oczywiście byłoby głupotą, gdyby te samochody były wręcz identyczne w tym samym segmencie. One powinny po prostu wypełniać lukę. I tak samo porozmawiałbym z Geely, że skoro my w Europie, w centrum Europy promujemy waszą markę i tak pięknie razem współpracujemy, To może wprowadźcie na salony Geely w Chinach Izerę. Proszę Państwa, nawet gdyby nie wprowadzili Izerę na całe Chiny, ale tylko w paru wybranych województwach, czyli prowincjach. Tutaj jedna prowincja ma kilkakrotnie więcej kierowców na drogach niż w Polsce. Nawet gdyby zysk, bo wiadomo, oni inwestują w reklamę, korzystają z własnej infrastruktury, nawet gdyby, powiedzmy w Polsce spadło 20% zysków ze sprzedaży Izery w Chinach, to już jest potężne koło napędowe. W tym miejscu, proszę Państwa, kończąc dzisiejszy odcinek, chciałbym jeszcze raz powiedzieć, że ja na samym początku jako Polak, jako polski podatnik czułem się oszukany. Byłem bardzo sceptycznie nastawiony do całego tego pomysłu. Teraz, gdy weszli we współpracę z Geely, ja widzę w tunelu silne światełko nadziei. Trzymam kciuki, obserwuję temat i naprawdę mam nadzieję, że wreszcie będziemy jeździć polskimi samochodami. Nie samochodami, które produkujemy w Polsce dla innych producentów, dla innych narodowości, tylko własnymi autami. Nadal jest bardzo dużo pytań, jak będą dystrybuować, jakimi kanałami będą sprzedawać te samochody w przyszłości. Czy może skoro komuniści budują dla nas Izerę, to jak za czasów starej, dobrej komuny wrzucą nam jakieś kartki na te samochody Polakom, rabaciki otrzymamy. Zobaczymy. Trzymamy kciuki. W następnym odcinku opowiem Wam, dlaczego OZE, czyli odnawialne źródła energii, są przyszłością Polski, tak samo jak elektryki i dlaczego Wy nie macie racji. Będzie to ostry odcinek. I kończąc tradycyjnie, łapka w górę albo w dół, komentarz koniecznie, kto obejrzał odcinek ten do końca, udostępnijcie materiał może na swoich social mediach. Dziękuję wszystkim za uwagę, zasubskrybujcie kanał, czego jeszcze nie robicie, koniecznie dodając dzwoneczek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, zajdzień. Ale zaparowało.